Z całą pewnością jest tak, że ten pobyt jest wyjątkowym pobytem dla mnie, ale myślę, że rzeczywiście będzie o tym okazja powiedzieć. Legnica, i to nie jest kokieteria, i to nie jest tutaj to, że akurat dziś jestem w Legnicy i tak mówię. To jest wyjątkowe miejsce dla mnie, spędziłem tu urocze cztery lata. Teraz, kiedy wracam po tych, no, lepiej nie mówić po ilu latach, ja też jestem jakoś podekscytowany i, i, i bardzo się cieszę, że tu jestem. W ogóle muszę powiedzieć, że w ogóle Legnica mi się kojarzy z jakąś taką eksplozją y, takich y, zainteresowań artystycznych. Co jest w zasadzie paradoksalne, dlatego że y, technikum budowlane, szkoła budowlana, no raczej jest szkołą techniczną, prawda, przedmioty ścisłe i tak dalej. Ja już to kiedyś powiedziałem, ale teraz mogę to powtórzyć tutaj w Legnicy w obecności wszystkich świadków, że absolutnie szczerze, z ręką na sercu yy, muszę powiedzieć, że pani Bogusia, i chcę powiedzieć, że pani Bogusia to jest osoba, która, yy, która właściwie, znaczy gdyby nie ona, no to byśmy tutaj się nie spotkali dzisiaj. Pani Bogusia to jest osoba, która pokazała mi yy, teatr, dosłownie i w przenośni.
Feels so simple, loving always feels just right. I can't explain.